Wartość wyrażenia jest równa, czyli to wyrażenie sobie przepiszmy. Mamy tak, pierwiastek piątego stopnia z minus trzydziestu dwóch razy dwa do minus pierwszej podzielić przez cztery razy dwa do kwadratu. Czyli pierwiastek piątego stopnia z minus trzydziestu dwóch to będzie minus dwa, ponieważ minus dwa podniesione do potęgi piątej da nam minus trzydzieści dwa. No i resztę przepiszemy, razy dwa do minus pierwszej podzielić przez cztery razy dwa do kwadratu. Czyli najpierw możemy zająć się tym licznikiem, czyli minus dwa przepiszę, a dwa do minus pierwszej to będzie jedna druga. Tu z boku sobie to zróbmy. Jeżeli mamy wykładnik ujemny i chcemy pozbyć się tego minusa, to znaczy, że tą liczbę musimy odwrócić. dwa to inaczej dwie pierwsze, czyli gdy sobie odwrócimy tą liczbę, to otrzymamy jedną drugą. I wtedy tego minusa w wykładniku już nie ma, czyli to musimy podnieść do potęgi pierwszej, a jedna druga do potęgi pierwszej to będzie po prostu jedna druga. No i to sobie zapiszemy tutaj. Podzielić przez cztery razy dwa do kwadratu. Minus dwa razy jedna druga to będzie minus jeden. Podzielić przez cztery razy, no to możemy nawet policzyć, dwa do kwadratu to będzie cztery, czyli tutaj otrzymamy minus jedną czwartą razy cztery, czyli cztery pierwsze, a więc wynik na pewno będzie na minusie, bo liczba ujemna razy liczba dodatnia da nam wynik ujemny. No i czwórki możemy skrócić przez cztery, czyli otrzymamy minus jeden. Poprawna to odpowiedź D.